Drodzy ludzie, nazywam się Globus i wraz z przyjaciółmi piszę do was z podwórka zaginionych zabawek, czyli takiego miejsca, o którym sam do końca nie wiem, gdzie jest. Mocno się tutaj lubimy, ale też pamiętamy, jak to było wśród was. Mną kręcono na lekcjach, Lali zaplatano warkocze, a Misiek, wiadomo, utulał na dobry sen. Pajac rozweselał, a nasze harde klocki mogły zbudować wszystko, a w szczególności dom. Dziś wprawdzie brakuje nam tego i owego, a ja w dodatku jestem zupełnie stary, ale piszemy ten list z nadzieją, że może jednak jeszcze się wam do czegoś przydamy. Bo tak samemu, bez człowieka to bywa trochę smutno.
Choć nie mamy betoniarki i
Sprawdzi nam się bęben pralki, wymiesza nam rak, ciach, ciach, wodę, glinę.
żwirek, piach,
Tego zaś zaprawa jest! Będzie źle i się na fest. Cegła w cegłę blisko, tak?
razem raźniej.
Ciasno wraz!
Dosuń, przysuń silną więź, tylko taka sprawdza się. Trzyma stala, daje moc, mieć fundament to jest to.
To jest to!
Jedno z drugim cegli strop, trwalej pewniej w całość stop. Budowania cały sens, zwarcie łączyć, trzymać się.